Ta smutna wiadomość obiegła kraj w okamgnieniu. 21 stycznia 2016 roku zmarł Bogusław Kaczyński. W świecie znany jako dziennikarz o wielkiej charyzmie, publicysta i krytyk muzyczny, popularyzator opery, operetki i muzyki poważnej. Społeczeństwo naszego regionu na zawsze pozostanie mu wdzięczne za to, że na cały świat rozsławił Festiwal Muzyczny w Łańcucie. Kierując nim przez dekadę lat 80. zaczął sprowadzać do naszego miasta największe sławy muzyki klasycznej.
Przyjazd do Łańcuta jest zawsze dla mnie wielką radością, tym bardziej, że mam tam wielu przyjaciół, wielu znajomych. Kiedy wchodzę do restauracji zamkowej, biegną kelnerki, już nie bardzo je poznaję, minęło tyle lat i one wołają: witamy pana, witamy pana, jest pan w Łańcucie, może wrócą dawne, piękne czasy, kiedy restauracja czynna była do bladego świtu. Słychać było już ptaki w parku śpiewające, a myśmy siedzieli przy stolikach, my, to znaczy artyści krajowi, zagraniczni, wielkie nazwiska, a oprócz tego wytworna i wytrawna publiczność łańcucka i dyskutowaliśmy o muzyce, o życiu, o pięknie tego zamku. To były niezapomniane wieczory.
Był honorowym obywatelem Łańcuta. Kiedy gościł w naszym mieście w 2013 roku, mówił, że jeszcze tu wróci. Nie zdążył. Zmarł w wieku 73 lat. Teraz wszyscy powtarzamy, jak wielka to strata dla kultury, dla świata muzyki i dla nas, Łańcucian.